Był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. LisaAu była młodą, zaledwie dziewiętnastoletnią, pełną marzeń kobietą. Prowadziła uporządkowane życie. Pracowała w salonie fryzjerskim Susan Beers w Kailua na Hawajach. Jedno jest pewne, była znana i lubiana. Wieczorem dwudziestego stycznia po zakończeniu pracy spotkała się ze swoim przyjacielem Dougiem Holmesem, który wówczas był studentem na Uniwersytecie Hawajskim. Spotkanie miało miejsce w mieszkaniu jego siostry w Honolulu w dzielnicy Makiki. Wyjechała od swojego chłopaka najprawdopodobniej kwadrans przed północą. Mimo że noc była burzowa, z gwałtownymi ulewami, postanowiła wrócić do swojego domu w Kailua. Dla Europejczyka ulewne deszcze mogą być powodem do przełożenia podróży. Dla Hawajczyka deszcze nie są niczym niezwykłym, gdyż w okresie zimowym jest tam pora deszczowa. Następnego ranka zaniepokojona rodzina Lisy zgłosiła jej zaginięcie i skontaktowała się z Holmesem. Jej chłopak twierdził, że pożegnał się z Lisą w samochodzie, ale nie był pewien, czy odjechała. Po telefonie rodziny chłopak, obawiając się, że Lisa mogła mieć wypadek w trakcie burzy, wyruszył na poszukiwania. Przez wiele godzin Holmes zjeździł każde z potencjalnych miejsc, gdzie kobieta mogła się udać. Niestety Lisy nigdzie nie było. Następnie postanowił pojechać drogą powrotną do jej domu, a także sprawdzić wszystkie poboczne drogi, w które kobieta mogłaby skręcić, aby przeczekać tą ulewę. Po wielu godzinach poszukiwań odnalazł jej samochód. Była to Toyota z siedemdziesiątego szóstego roku. Auto stało zaparkowane na poboczu drogi w Maunawili, niedaleko starego kina samochodowego w Kailua. Okno kierowcy było opuszczone. Na podłodze zebrała się woda, a siedzenie było całkowicie przemoczone. Na fotelu znajdowała się torebka Lisy, z której brakowało jedynie prawa jazdy i dowodu rejestracyjnego. Najdziwniejsze było to, że torebka wydawała się być całkowicie sucha. Policja odnotowała te szczegóły, ale nie dostarczyły one jednoznacznych odpowiedzi. Oficer pracujący przy tej sprawie wyraził obawy, że torebka mogła zostać położona na siedzeniu po tym, jak ulewny deszcz ustał. Zgłosił również, że widział zadrapania na twarzy Holmesa. Technicy z miejsca zbrodni ustalili później, że samochód Au został wyczyszczony z jakichkolwiek dowodów.
Jeśli Lisa rzeczywiście kierowała się do Kailua i jej samochód został znaleziony w Maunawili, oznacza to, że była na właściwej trasie, ale coś musiało wydarzyć się po drodze. Wieść o zniknięciu Lisy Au szybko się rozeszła. Rozdystrybuowanych zostało tysiące ulotek na całej wyspie, informujących o zaginięciu dziewczyny. Jej przyjaciele i rodzina mocno zaangażowali się w poszukiwania, mając nadzieję, że Lisa zostanie znaleziona żywa. W wywiadach dla mediów rodzina z trudem dziękowała setkom wolontariuszy poszukujących ich córki. Dziękuję to za mało, powiedziała jej wyczerpana matka, powstrzymując łzy. Każdy chce tak bardzo pomóc. Wsparcie jest nieocenione. Poszukiwania trwały przez dziesięć wyczerpujących dni. Niestety potwierdziły się najgorsze. trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku nagie, rozkładające się ciało Lisy Au zostało znalezione w wąwozie przy Tantalus Drive. Tego dnia sprawa przeszła z Wydziału Osób Zaginionych do detektywów zajmujących się zabójstwami w Departamencie Policji w Honolulu. Kilka dni po znalezieniu ciała Lisy, detektywi zajmujący się zabójstwami mieli podejrzanego. Był nim jeden z funkcjonariuszy policji. Ich teoria wyszła na światło dzienne, powodując panikę na całej wyspie. Kobiety bały się, że na wolności jest policjant, który zatrzymuje kobiety, aby je uprowadzić. Świadkowie zgłosili, że widzieli samochód z niebieskimi światłami na grillu, jadący tuż za autem podobnym do Toyoty Lisy. Podejrzenia padły na jednego z policjantów, który był już wcześniej oskarżony o nadużycia władzy. Po tym, jak nazwisko podejrzanego funkcjonariusza wyciekło, inna kobieta twierdziła, że również ją zatrzymał i że użył niebieskich świateł na swoim nieoznakowanym samochodzie. Nowe szczegóły wywołały powszechny strach wśród kobiet, że zatrzymanie przez policję może być śmiertelnie niebezpieczne. Departament nawet starał się uspokoić kobiety, że nie muszą zatrzymywać się dla nieoznakowanych samochodów, a ostatecznie całkowicie zakazał migających świateł na grillach samochodowych. Główne dowody przeciwko funkcjonariuszowi to podejrzane zatrzymanie kobiety nieoznakowanym samochodem, a także skarga na molestowanie seksualne złożona przez młodą kobietę w trakcie, kiedy funkcjonariusz prowadził patrol. Funkcjonariusz mieszkał również niedaleko domu Lisy, więc mógł ją obserwować.
Przez rok ława przysięgłych analizowała dowody przeciwko niemu, ale ostatecznie nie postawiono mu zarzutów. Niektórzy twierdzili, że policja zbyt mocno skupiła się na tej teorii, ignorując inne możliwości. Kiedy ława przysięgłych nie zdołała oskarżyć policjanta, ujawnione zostały błędy popełnione przez detektywów i zniechęciło to innych prokuratorów do ponownej próby rozpatrzenia tej sprawy. Był jednak jeden z detektywów, który rozpoczął swoje śledztwo w tej sprawie od nowa. Był nim Bert Corniel. Przesłuchiwał świadków, którzy, jak mówi, zostali pominięci przez detektywów lub po prostu zignorowani. Znalazł również dowody, które wydawały się obalać teorię o policjancie mordercy. Ważną wskazówką i głównym argumentem przemawiającym za teorią policjanta mordercy był brak prawa jazdy w torebce, co mogłoby sugerować, że policjant zabrał dokument do kontroli. Bert Corniel znalazł prawo jazdy kilka miesięcy później, odtwarzając drogę Lisy. Okazało się, że po wyjściu z salonu około dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć i zatrzymaniu się w sklepie, aby zrobić zakupy, pokazała swoje prawo jazdy, aby wystawić czek i zapomniała go ze sklepu. Po odkryciu Berta prawo jazdy zostało przekazane policji. Corniel mówił, że wtedy wiedział, że Lisa nie została zatrzymana przez funkcjonariusza. Innym tropem było zachowanie Douga Holmesa. Ochroniarz budynków Makiki twierdził, że widział parę kłócącą się tej nocy, a następnie Lisę odjeżdżającą jako pierwszą. Holmes powiedział policji, że wrócił do swojego pokoju w akademiku. Co więcej, Holmes miał zadrapania na twarzy, ale nigdy nie przeprowadzono w tej sprawie szczegółowego dochodzenia. Podejrzenia wobec niego nasiliły się, gdy nie przeszedł testów na wariografię. Holmes bronił się, twierdząc, że wyniki z wariografu były spowodowane poczuciem winy za to, że nie odwiózł Lisy do domu w tą deszczową noc. Kluczowe znaczenie miało także zeznanie Charlotte Kamaki, roznosicielki gazet, do której dotarł detektyw Corniel. Twierdziła, że widziała samochód z mężczyzną za kierownicą i kobietę opartą o siedzenie pasażera. Później Charlotte zeznawała przed ławą przysięgłych o tym, co widziała na Tantalus w godzinach po zaginięciu Lisy Au. Powiedziała, że była na swojej regularnej trasie około drugiej trzydzieści w nocy. W policyjnych raportach powiedziała, że mężczyzna przejechał obok niej niebieskim samochodem z pasażerką, która wydawała się spać lub była nieprzytomna. Zaniepokoił ją fakt, że jej głowa opadła. Kiedy samochód skręcał, jej głowa po prostu opadła.
Później powiedziała, że dobrze przyjrzała się kierowcy, gdy zawracał na utwardzonym punkcie widokowym. Powiedziała, że kiedy samochód skręcał, on po prostu zatrzymał się i patrzył na nią, ale pasażerki już nie było w środku. Bardzo dziwne jest podejście do zeznań Charlotte, gdyż po tym, jak ciało fryzjerki zostało znalezione w tym samym obszarze dziesięć dni później, Kamaka udała się na komisariat, aby zgłosić to, co widziała. Charlotte powiedziała, że funkcjonariusz na komisariacie zapisał informację o tym, jak się z nią skontaktować, ale już nigdy nie otrzymała telefonu zwrotnego. Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, trzy lata po śmierci Lisy Au, główny detektyw w sprawie Nelson Lum napisał w oświadczeniu pod przysięgą, że jego masowe i rozległe śledztwo w sprawie śmierci dziewczyny nie przyniosło żadnych dowodów przeciwko pracownikowi policji działającemu w ramach swoich obowiązków służbowych. Oznacza to, że policjant nie zabił Lisy. Lum powiedział również, że w rzeczywistości nie ma bezpośrednich dowodów na to, kto spowodował jej śmierć. Ale powiedział, że w sprawie są jeden lub więcej podejrzanych. W nagranym wywiadzie chłopak Lisy Au przyznał, że wiedział, że jest jednym z podejrzanych. Dokumenty sądowe pokazują, że Holmes nawet zgodził się na dwa testy na wariografię. Niestety obydwa oblał. Tłumaczył to faktem, że czuł się winny, przez to, że nie odwiózł Lisy w tą ulewną noc. Podobno Holmes przyznał, że próbował zakończyć związek, tłumacząc, że chodził do koledżu, podczas gdy Lisa nie miała żadnego wykształcenia. W oświadczeniu pod przysięgą detektyw Lum powiedział, że to wyjaśnienie było dla niego wystarczające i nie miał żadnego innego powodu, aby podejrzewać Holmesa. Nie uważał, aby Holmes miał jakikolwiek motyw, aby zabić swoją dziewczynę, ponieważ nie było zaangażowanej trzeciej strony, co wykluczało zazdrość. Nie było też motywu związanego z pieniędzmi ani dzieckiem. Zdaniem detektywa nie było powodu, aby to zrobił. Rok po odnalezieniu zwłok rodzina Lisy zleciła ich ekshumację. Szokiem dla śledczych był fakt, że ciało wciąż znajdowało się w worku, nieumyte, pokryte śmieciami z miejsca, w którym je odnaleziono. To odkrycie sugerowało, że pierwsza sekcja mogła być przeprowadzona niedbale, a kluczowe dowody przeoczone. Wyniki drugiej sekcji nigdy nie zostały upublicznione.
Sprawa nadal pozostaje otwarta. Czy Lisa padła ofiarą fałszywego policjanta? Czy Holmes był bardziej zamieszany w jej śmierć niż kiedykolwiek sądzono? Czy zaniedbania śledztwa sprawiły, że zabójca pozostał na wolności? Dlaczego znaleziony samochód miał otwartą szybę? Może zabójca chciał, aby samochód został skradziony przez przypadkowych złodziei? Wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. Mimo upływu ponad czterech dekad, sprawa jej śmierci pozostaje wciąż nierozwiązana.